Ten SCB to jest ładny.
Znowu losowało! Dobra, ja walę to grę, kurde, nie.
To czemu mi to otworzyło jedną tylko, a nie?
Ta gra jebie fiutem.
No przecież mam zaznaczone 5 sztuk.
To daj na inne jeszcze
Otwórz.
Czemu
raz.
O, dobra, jest.
kupiłeś te chińskie?
O, teraz jest 5.
Gówno ci leci z chińskich.
<laughs> Nie, ja nie będę
Wow.
No to
otwierał po 5, kuźwa, co to jest?
dobrze leci tam. Ale ty kupiłeś jakieś chińskie.
Co to jest? To jest najgorsze.
Czemu ty chińskie? Ale chińskie to wiesz, to z tych jakieś podróby chcesz.
Podróbki.
Kupuje się amerykańskie albo europejskie.
Kupuje się klasyczne bożonarodzeniowe.
No właśnie, z tych najwięcej leci. Z chińskich to nic nie leci, żeś kurde wziął chińskie.
Żeś coś powiedział, że nie leci.
Nic nie leci, kolejny styl.
No, nic nie leci.
Ósemka.
No style to mi też poleci. O nie.
To nie jest styl, to jest czołg!
Bizonte.
Bizonte.
Tak, Bizonte.
Nic nie leci, co?
No i poleciał.
Która siódma skrzynka?
No.
Tak, dokładnie.
No i poleciał Bizonte.
Taki banan na twarzy.
No bo powiem ci tak, snajper, przez 2 lata ci nic nie poleciało, to w końcu kiedyś musiało, nie?
Dokładnie.
Raz na rok to i mucha pierdnie.
Ale on niski.
Cytując kolegę.
Ja na przykład nie byłem zadowolony z Bizonte.
No ja też bym wolał Chisora, ale to jednak Bizonte.
Ale super mi go sprzedał albo coś, nie wiem, <laughs> żartuję.
Jedyne co mnie denerwuje to ta celność rąbana. Bizonte.
Zawsze darmowy pojazd, nie narzekać.
I to, że wie, że wchodzi z Golda.
Nie wchodzi zawsze.
Wchodzi, wchodzi.
Dobra,
Spójrz na wieżę.
No jak sorry, ale jak nie będziesz, jak ty
16 skrzynek. Nie, to była dziewiąta.
Kuba, Kuba, Kuba.
będziesz się wychylał i stał i ładował,
Spójrz od boku na wieżę.
no to wiesz.
Wiem, lata wieża sobie. Ładnie lata. To jest włoska technologia antygrawitacyjna. Nie ma co narzekać. Ale jak po jednym otwieram, to lecą lepsze rzeczy niż jak.
Ale powiedz mi, czy z ósemki, czy ósemka cię strzeli i cię przebije w wieżę?
Tak.
O!
To ja nie wiem, czy to ta ósemka.
Czołg!
Kuźwa czołg!
No co? Giesor. Giesor.
Kurwa, ja no z
Ja pierdolę, druga skrzynka pod rząd.
<laughs> Ale
Isu.
Nie, Isu, Isu.
pięknie.
Tak. Błagam cię, jak ja 45 TP mogę przebić ten GSR w wieżę.
No to już jestem na plus z tych skrzynek.
No.
I to ile?
Dwa razy. Boże, jak ja bym chciał, żeby ja tam w dupie mam tę usługę, Sora i w ogóle wszystko, tylko burasy do mnie chcieli, czy jak reszta jak mi dropnie, będzie
No ja
No ja duży
robione.
bym chciał bez Buraska.
kamuflaż na niego.
Burak najlepszy.
Bo ja zawsze.
A ty, snajper, czemu Buraska nie chcesz?
Właśnie.
Tylko jakieś te...
Dawaj wiosnę, kurde.
Nie no, fajnie by było, jakby była skwat też, ale ja Gisora najbardziej chcę.
Ta, niesamowite turbo dawaj. Będzie niesamowity.
Niesamowite turbo. Nie wiem, czy to pasuje do niego. Karkonosz bardziej chyba pasuje.
Teraz
No.
niesamowicie wtedy wygląda.
Dobra, otwieraj dalej, tam se później pomalujesz.
Kurde, zobaczcie.
Nie no, trzeba od razu pomalować. To jest najważniejsze w czołgu.
Jeszcze załogę nie królowa.
Dobra, zrobimy 5 teraz.
Kolejna ósemka.
Tak.
Robimy 5. Poleci 5 ósemek.
Gówno. Styl.
Matilda Black Prince. No jest czołg.
No to mi poleciało.
Jest T78, najlepsza szósteczka.
T79.
O kurde, jeszcze ten. Ej, to by te czołgi lecą, to co ja pierdzielę, ja kupuję chińskie chyba.
Ale patrz, tu wszędzie jedynki. Dekoracje wszystkie najgorsze, jakie tylko mogą być.
Joj.
Wyrąbane w te dekoracje.
Dobra, jeszcze raz 5. Jeszcze jakieś szósteczki niech polecą.
Już nic.
Dobra, zostało 5, no to już po jednej będę otwierał.
Ostatnie. Dawaj, kurde, buraska.
A, super.
Ja tam wierzę, że ci burasek dropnie.
Ten otworzył chyba z 50? No, 50 skrzynek Kuba kupił i mu poleciał Burask.
Aha. Dobra, ostatnia skrzynka.
I teraz styl, teraz styl ci poleci.
Giesor i Burask mu poleciał.
Ej, no ja chciałem tylko GSO, nie poleciał mi GSO. No nie. Tylko jeden styl.
Kuba, wiesz? Giesor i Burask mu poleciał. Kubie.
8 koła golda wpadło.
Mało.
To na Black Market.
No, na przykład.
Kuba, czaisz? Słuchaj tego, nie?
No.
Kuba, wiesz, który Kuba?
No wiem.
Kupił 50 i poleciał mu Burask, poleciał mu ten, jak to, Giesor i ma 40 tysięcy golda. A miał 0.
No kurczę, szkoda, że mi ten GSO nie poleciał. No jedyne co chciałem.
Czaisz? Z 50 skrzynek mu poleciał ten.
Mhm.
Słuchaj, jak mi poleci GSOR, to ja kurde nie wiem. Ja tak tego czołgu nie chcę, po prostu dla mnie to jest bezwartościowe.
Oddasz mi go?
Nie grałeś, a hejtujesz. Widocznie nie lubisz magazynku.
Gdzie jest ten? Tu jest T78.
Jestem fanem magazynów, ale nie jestem fanem tedeków.
Ale tym się nie gra jak Tedekiem.
Ale on nie jest jak Tedek, to jest med tak naprawdę.
To nie jest Tedek.
Jak dla mnie za długo ładuje, jak na takie wrażenie.
No jakby ładował krócej, to trochę zbyt mocny by był.
No, ale no z drugiej strony w 6 sekund robisz, kurde...
1200.
No właśnie.
Czyli taka suma SM, ile masz 4 PSP po 2,5.
To nawet, kurde, dziesiątki się ciebie będą bały.
No w sumie 100 P, no to rację.
Dobra, na pewno Venta.
No trochę racji macie, muszę przyznać, ale jakoś bardziej się nastawiam na tego buraska, bo kurde.
Staba.
Burask najlepszy z tego wszystkiego.
No tak.
Kuba.
No w sumie nie wiem, czy mi dropnie.
Jaki dać trzeci na Bizontę?
Lornetę.
Co chcesz?
No już prędzej dam mu optykę niż lornetę.
Moduł na 9?
Ile on ma zasięgu?
No to siatę maskującą.
W życiu, nie dawaj. Optyki mu nie dawaj, kurde, dwa stabilizatory mu dajesz, to jest taki rozrzutnik.
Dobra, to teraz załogę muszę mu załatwić.
Muszę załatwić załogę, ten czas, kurde, sobie choinkę w kotki ubiera.
No przecież...
Dawaj krowę, krowę daj, krowę, krowę daj, krowę daj.
No, myślisz, że po co ubieram choinkę? Że miał załogę, tak?
No w sumie tak. Ale czemu krowy nie dałeś?
Właśnie, bo to bez załogi dają w ogóle.
Lipny.
Biedacko.
No ale w sumie ja tam nie narzekam.
Masz krowę. Jest krowa.
Mogliby dać to na 100.
Zawsze, zawsze, zawsze mnie denerwuje. WG, dobra, masz super, tutaj masz czołg w piąty otieru i masz jeszcze kurwa załogę do niego.
Mogliby dać chociaż tego na 100.
To ja już mam do wszystkiego piątki, super. Będę miał 10. poziom.
Dawaj, kurde, counter jeszcze raz, a sami sobie powiedziałem. Albo jak chcesz, to możemy sobie dwunastkę zagrać.
Poczekajcie za chwilę, z wami mogę Bizonta zagrać.
Dobra. Co na scenę zagram.
O nie, tu nie mam piątki. O nie.
O. No tak.
Dobra, to sobie zrobię najwyżej. Tutaj jest piąteczka oczywiście.
No tak w ogóle to...
To fajnie świeci, o. Uuu.
I myk, czwarty kraj.
Ładniutko.
Dawaj, counter ósemki bierzemy.
O, to jakie ładne.
Patrzę, co Kuba robi.
Ładniutko. Tutaj, no to jest takie samo tak naprawdę.
Kuba, weź, dawaj tam krowę, kurde, na choinkę.
No dałem krowę na choinkę. Panda!
No i brawo. Panda musi być.
Panda musi być.
Czy nie, ta panda źle wygląda, proszę, nie, zmień to, zmień to, zmień to. Ta panda wygląda mocno dwuznacznie.
<laughs> Siema, 5000 skorupek.
Jeszcze właśnie, dobij sobie 10. poziom i potem wejść na tym świeżaki czy coś takiego.
No. <laughs> Dobra, to
I są
Świeżaki.
jest co? To jest
świeżynki, co nie, i tam dobij
Śnieżynki.
taki domek.
to śnieżynki niech ci będzie, no dla mnie to świeżynki tyle. I tam sobie będziesz mógł ulepszyć sobie, będziesz mógł ten poziom tego dropu z tych paczek ich.
Piątka. Domek.
Ale ja bym to na koniec zrobił.
Ja nie wiem, czy potrzebny lepszy drop w tym momencie.
No ale co, będziesz dostał więcej misji razy 5 czy coś inne pizdy pizdy.
No i jest 10. poziom.
Cheater.
Jaki cheater.
Ja ten 10. poziom sobie zużyję na Ebra 105.
Ale to nie jest przecena. Przecena jest za misję Uczaka.
Kurczę, kurczaka Norrisa mam. Zajebiście. O, świeżynki.
A wpis sobie jeszcze duże te dekoracje.
Właśnie, będziesz miał plus 50 do coś tam.
A właśnie, bo ja się kupuję za tyle po prostu.
Czy... No. To najdroższe za 5 kafli chyba. Znaczy, sorry, tfu, przepraszam, to nie jest tam, nie to.
Jakby było za 5, to ja bym nie kupił.
Pomyliłem te. To już masz. A nie, nie masz.
A dobra, tu się to tworzy. Duża dekoracja, okej. Nie, ja tego nie stworzę.
Tworzysz.
Bo teraz 3000 kosztuje drugie.
No to jedno stworzyłeś.
Następne 5.
I wiesz co, i teraz jak masz dwie, to sobie użyj antyduplikatora, żeby ci kurde dwóch nie walnęło.
Ale duże nie się nie duplikują.
Nie?
Dokładnie.
Myślałem, że tak.
Nie.
To ci.
Bez przesady, jakby to jeszcze się duplikowało.
Ojoj.
Dobra. Dostałem jakiś styl. Pociąg pancerny.
Świeżynki wybierz.
Nie, wiesz co ja teraz robię? Wchodzę sobie w badania.
Kupę.
Wchodzę sobie we Francję. Wchodzę sobie EBR9... Znaczy nie, nie wchodzę nawet w niego. Klikam sobie tu. Klikam sobie tak. Stwórz max. Powrót do francuskich schematów. Stwórz max.
Wiesz, że moduł i tak będziesz musiał pominąć.
Bursz.
Wiem, właśnie to robię.
Nie starczy ci free expo.
Nie starczy mi free expa.
Jak ty to obliczyłeś?
Ale tak szczerze wiesz, że z tych wszystkiego najbardziej dramatyczna jest tylko ósemka.
Nie wiem, siódemkę pomijasz? Siódemka jest kozacka, kurde.
Naprawdę,
Nie chce mi się tym grać. Czekaj, 52 tysiące tutaj.
Spoko.
Ale człowieku, siódemka to jest kozak.
No to siódemkę mam przecież kupioną.
naprawdę. To pograj za nią.
Pogram, jak będę miał czas na granie.
No właśnie.
Na otwieranie ma.
34 plus 50, 80 tysięcy. Ile to będzie? 3200 golda. No spokojnie. Jak sobie tą siódemką pogram.
Wiesz co, ja na twoim miejscu zachował 100 golda i poczekam na Black Market, może coś fajnego będzie.
Nie wiem, czy mnie cokolwiek interesuje z Black Marketu.
No.
No ale nie wiesz, co będzie.
No ale mnie nie interesuje nic. Dobra, jeszcze co? 140.
A będę się śmiał, jak na przykład dowalę na przykład Defendera za 8k golda.
A, 140 sobie nie odblokuję, bo już... Po co mi Defender? To jest przestarzały czołg.
Albo przestarzały, a daje, można nim coś ugrać.
Dobra, która będzie dowódcą? Ta będzie dowódcą.
Tak samo Jedna rada ode mnie. Jak robicie sobie z tych świeżynek, czy tam kuikiwie, jak to się nazywa, załogę, nigdy nie dawajcie na ten dowódczynię kobiety w japońskiej załodze, bo to brzmi, kurde, z jakiegoś, nie wiem, hentajca, animca czy coś innego.
Czemu Szwecja? No to wspaniale.
Ja
Nie, no to możesz wyłączyć sobie to.
wiem, na STB-ku gram z tym. <laughs> Śmiesznie jest.
Ja chyba nie mam japońskiej dowódczyni.
Nie wiem, coś tam na przykład mi ładowniczy mi ginie, coś tam Oni-chan is dead i...
Dobra, francuska będzie kierowcą, żeby jeździć szybko do tyłu. No a ta będzie ładować.
Ty, jak ty mało masz tych, ja to mam z 20 do zrekrutowania.
No ja nie mam.
Załogę.
Daj trochę.
Nie no, przydadzą mi się, bo ja nie, jak na przykład mam, nie wiem, na Polaków nie mam czołgu, no to sobie od razu będę miał.
Włóż do ryżu.
O, paczki mam, otwieram.
Dobra, leci szósty zmysł.
Duże?
Małe.
Rozeznanie w sytuacji.
Czego?
Aż siebie.
Na HTK ja, słuchaj, jak dajesz taki perk, to zawsze dajesz perk, który działa za... A w sumie dobra, nieważne.
Strzał z biodra i
Dwa podręczniki mi poleciały.
Choć ja na twoim miejscu zamiast rozeznania w sytuacji walną ten naprawkę.
naprawa. Naprawa będzie na kolejnym, spokojnie. O to się nie ma, dowódca będzie miał dość perków. Chyba gładką.
A, bo ty jeszcze książki masz.
No oczywiście, że mam książki. Gładka jazda i...
To
Jak to się kręci?
co? Hamowanie sprzęgła mi dał.
No, jak się kręci?
No właśnie, ja to
30 stopni?
Naprawkę daj.
książek też mam w pizdu.
Nie wiem, jak się kręci 30, to hamowania sprzęgłem nie trzeba, naprawka poleci.
Ja pier...
Hamowanie spacją.
Tak. Hamowanie kurde pięto.
No i wspaniały ładowniczy.
Pasat.
Jak tu działa intuicja?
Wiesz co ja bym dał? Nie, ja bym dał po prostu bezpieczne magazynowanie.
Aż tak źle jest?
No jak widziałem na streamach, no to potrafił tam czasami magazyn pójść. Po strzałach w bok wieży idzie.